Mieszkańcy Legionowa i powiatu legionowskiego, rodacy, kombatanci, słuchajcie wszyscy. Zebraliśmy się tu, w Legionowie, przy pomniku Polski Walczącej, by w 63. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego przywołać w pamięci tych, którzy złożyli ofiarę na ołtarzu narodowej sprawy, by Polska nigdy nie zginęła, a po latach okupacji wyłoniła się jako wolna, demokratyczna i niepodległa. Stajemy dziś do apelu, by oddać cześć i uczcić pamięć wszystkich uczestników Powstania Warszawskiego. Wzywam do apelu tych, którzy za wolność i niepodległość naszej ojczyzny przelewali krew na polach bitew i w czasie Powstania Warszawskiego oraz cierpieli i umierali w więzieniach, obozach i łagrach. Stańcie z nami do apelu! Cześć i pamięć! Do was wołam, żołnierze Armii Krajowej pierwszego rejonu 7 Obwodu Obreża Okręgu Warszawskiego, którzy złożyliście daninę krwi własnej w tragicznych dniach Powstania Warszawskiego. Wzywam was, poległych w akcjach przeciwko okupantowi oraz zamordowanych w wyniku aresztowań i represji. Stańcie do apelu! Cześć i pamięć! Was wzywam, kwiecie polskiej młodzieży, harcerze Szarych Szeregów, żołnierze Armii Krajowej, którzy 2 sierpnia 1944 roku polegliście w walce z wrogiem przy szosie warszawskiej w Legionowie. Sławomirze Klejment, Zenonie Kałamaja, Zbigniewie Zakrzewski, stańcie do apelu! Cześć i pamięć!
Do was wołam, harcerze z Legionowa, którzy bohatersko walczyliście w batalionie Parasol i polegliście bohatersko na ulicach Warszawy. Podporuczniku Władysławie Kalinowski, kapralu podchorąży Edwardzie Leszczyński, kapralu podchorąży Adamie Czerniawski, kapralu Eugeniuszu Błotnicki, strzelcu Andrzeju Derejski, strzelcu Tadeuszu Gajewski, strzelcu Jerzy Golik, strzelcu Jerzy Jaruszko. Stańcie do apelu!
Cześć i pamięć!
Wzywam was, poległych w dniu 3 sierpnia w walce z załogą niemieckiego pociągu pancernego między Legionowem a Chotomowem, wraz z waszym dowódcą, podporucznikiem Stefanem Krasińskim, pseudonim Kacper. Stańcie do apelu!
Cześć i pamięć!
Wzywam wszystkich poległych w bohaterskich akcjach na ziemi legionowskiej i jej okolicach, którzy czynami i ofiarą własnego życia daliście dowód swojej odwagi i wielkiego poświęcenia. Księże kapelanie, kapitanie Wacławie Schellenbaum, poruczniku Jerzy Siwiński, podporuczniku Janie Mazur, starszy strzelcu Wojciechu Smułka, strzelcu Janie Świątek, strzelcu Stanisławie Pydyń. Stańcie do apelu!
Cześć i pamięć! Baczność! Drugi szereg. Tył, marsz! Baczność! Salwy honorowej.
Kompania, baczność!
Drzewa! Ładuj! Salwą!
Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Bezpiecz! Broń!
Kompanie honorowe wystawiły pierwszy Legionowski Batalion Dowodzenia, i Centrum Szkolenia Policji w Legionowie.
Grają nam surmy bojowe, i werble do szturmu nie warczą, nam przecież te noce sierpniowe i prężne ramiona, ręka z barykad, wśród ulic zaułków ogrodów, z chłopcami niech idzie na wypad, pod rękę przez cały Mokotów. Ten pierwszy marsz ma dziwną moc, tak piersia gra, aż braknie tchu. Czy w słońca żar, czy w chłodną noc, prowadzi nas pod ogniem znów. Ten pierwszy marsz niech dzień po dniu, po szumie drzew i w sercach drży, bez próżnych skarg i zbędnych słów, to nasza krew i czyjeś łzy. Niech wiatr ją poniesie do Miasta, jak żagiew płonącą i krwawą, niech w górze zawiśnie na gwiazdach. Czy słyszysz, płonąca Warszawo? Niech zabrzmi w uliczkach znajomych aleja, gdzie bzy już nie kwitną, gdzie w twierdze zmieniły się domy, a serca z zapału nie stygną. Ten pierwszy marsz ma dziwną moc, tak piersia gra, aż braknie tchu. Czy w słońca żar, czy w chłodną noc, prowadzi nas pod ogniem znów. Ten pierwszy marsz, niech dzień po dniu, po szumie drzew i w sercach drży, bez próżnych skarg i zbędnych słów, to nasza krew i czyjeś łzy.